Siemano widzowie, witam was na kolejnym odcinku. To jest już rok naszego kanału. No to jest naprawdę dużo. Było dużo filmów, były duże fajne rzeczy, dużo shortsów. I widzowie, to już jest y, rok kanału. Będzie jeszcze więcej lat kanału, ale to zanim y, dojdziemy do tych późniejszych rzeczy, to trochę minie. Y, Widzowie, w tym roku, bo teraz jest dwa tysiące dwudziesty szósty, w tym roku będzie więcej piosenek, dużo więcej piosenek i bo na razie były praktycznie dwie piosenki, zależy, czy licząc miał, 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 bo jak nie, to dwie, a jak tak, to trzy. I będzie ich jeszcze więcej. Wiecie co, widzowie? Takie coś przygotowałem. I tu mam biblioteczkę. To już jest rok i normalnie nie wiedziałem, że tak daleko dotrwamy, bo były duże przerwy raz czasami na kanale i no, ale dalej jesteśmy tu. Był tato z Minecrafta, który rozpoczął ten kanał. Widzowie, i subskrybujcie, bo do na przykład może być siódmego luty. Do siódmego lutego chciałbym dobić y, tysiąc subskrypcji, więc naprawdę dobijcie te subskrypcje, bo to jest ważne. I po prostu dawajcie łapki w górę. I to jest dwa tysiące dwudziesty szósty, no cały rok. I wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Długo przetrwaliśmy, naprawdę. I no, było parę przerw. Jeszcze dojdzie parę nowych gier, widzowie. Parę nowiutkich gier dojdzie na ten kanał. I zostawiajcie łapeczki w górę i bądźcie na naszych filmach na bieżąco.